Gigi kontra Prescott.
Sei proprio sicuro di non volerne un po' anche tu?
Na pewno nie chcesz trochę? Nie. W takim razie ja zjem.
Grazie allora, ho una fame da lupo. Qui in mensa fanno delle porzioni troppo piccole.
Jestem głodny jak wilk. To porcje dla małego dziecka.
Gigi, io sono d'accordo per la sfida, ma non credo sia giusto dire tutte queste sciocchezze contro i soci del club di ping pong al microfono della TV.
Posłuchaj, Gigi, zgadzam się na wyzwanie, ale opowiadać przez mikrofon takie głupoty o członkach klubu to nieładnie. Mimo wszystko jestem im wdzięczny.
In fondo io devo essere grata a quelli del club perché mi hanno insegnato la dote più grande, quella che per uno sportivo è più importante di qualsiasi altra, la pazienza, se no non avrei potuto allenarmi.
Wyrobili we mnie cechę, która jest najważniejsza u każdego sportowca. Nauczyli mnie cierpliwości. Gdyby nie to, nie trenowałbym tak wytrwale.
Lo so, non posso fargliene una colpa.
Tak, wiem, to nie ich wina.
D'altronde, però, tutti gli altri soci erano molto più preparati e non potevano certo perdere tempo con un dilettante come me, pieno di tanta buona volontà.
Zdaję sobie sprawę, że inni członkowie klubu byli lepsi ode mnie. Po co więc mieli tracić dla mnie czas? Moja dobra wola to za mało. Każdy z nich musiał trochę poczekać, zanim go dopuścili do gry.
Uno di loro ha dovuto aspettare ma al massimo 3 mesi e non certo un anno intero come me a giocare con l'aria, con la scusa che dovevo imparare la tecnica.
Pewnie, że nie tak długo jak ja. Im wystarczyły 3 miesiące, a mnie od roku wmawiali, że muszę się nauczyć techniki.
Chi l'avrebbe mai detto che un giorno sarebbe arrivato il momento della riscossa?
Nigdy bym się nie spodziewał, że nadejdzie dzień odwetu.
Cosa aspetti a fare l'annuncio?
Na co czekasz? Zaczynaj!
Ehi, quanta fretta, adesso lo faccio.
Po co ten pośpiech? Już się robi.
Salve, qui è il vostro bene amico Gigi che vi parla.
Cześć, tu wasz kochany Gigi.
So che tutti voi aspettate con ansia il momento della mia trasmissione.
Wiem, że z niecierpliwością czekacie na to, co mam wam do powiedzenia.
Ebbene, oggi vorrei parlarvi di me, argomento che sono sicuro vi starà molto a cuore.
Dobra, dzisiaj będę mówił o mnie. Uważam, że to bardzo interesujący temat. Moja rozgrywka w ping-ponga przeciwko klubowi została brutalnie przerwana przez pana Prescotta.
La mia sfida contro il club di ping pong è stata interrotta dal brutale intervento di Prescott. Ciò di cui credo non siate al corrente è che una volta neutralizzato Prescott la partita è continuata e si è conclusa con la mia solita vittoria.
Nie sądzę, by was o tym poinformowano. Prescotta szybko uspokojono i mecz był kontynuowany. Zakończył się jak zwykle moim zwycięstwem.
Cosa? Ma quel gorilla di Prescott ha preferito diffondere la notizia della mia sconfitta, ovviamente per non perdere la faccia, e per lo stesso motivo ha rifiutato la mia domanda di iscrizione al club.
Oczywiście goryl Prescott wolał rozpuścić plotki o mojej przegranej. Chciał zachować twarz. Z tego samego powodu odrzucił moje podanie o przyjęcie do klubu. Co za kłamca.
Bene, lasciate che ora vi sottoponga un quiz.
Dobra, a teraz pytanie za 10 punktów.
Chi è l'essere più disgustoso, secondo voi, tra quelli che vi nominerò?
Kto jest najbardziej niesympatyczny z osób, które wymienię?
Prescott il terribile gorilla, Andrew oppure il vostro amico Gigi?
Prescott zwany gorylem, Andrew, czy może wasz przyjaciel Gigi?
E ora, Anna, dici il tuo parere.
Odpowiedz, Anno.
Beh, naturalmente, secondo me il più disgustoso è Andrew.
Najbardziej antypatyczny jest Andrew.
Non la smette mai di infastidirmi, quello lì.
Ciągle mi przeszkadza. Co za drań.
Ehi, Prescott!
Hej, Prescott! Słyszałeś, co mówił ten kretyn?
Prescott, hai sentito cosa ha detto quello stupido?
Tak, ale kto by się tym przejmował?
Sì, certo, ma non è il caso di prendersela questo modo. State calmi, tanto nessuno crederà alle sue parole.
Spokojnie, i tak mu nikt nie uwierzy.
Lo credi?
Myślisz?
Ma certo, noi sappiamo la verità, abbiamo la coscienza a posto e le chiacchiere di Gigi danneggeranno solo lui alla fine.
My znamy prawdę. Mamy czyste sumienie. Gigi udławi się kiedyś swoimi kłamstwami.
Scusa, stai facendo pantalone?
Przepraszam, ale opadają ci spodnie.
Panie i panowie, za chwilę na dziedzińcu szkoły odbędzie się wielki show Sullivana. Zapraszam wszystkich. Cześć! Trzeba mu w tym przeszkodzić, ale sprytnie, żeby nikt się nie połapał.
Dovete impedirgli questa esibizione, ma fatelo mantenendo un contegno da adulti, come se dovesse sgridare un bricconcello.
Wyśmiejcie go.
E soprattutto sorridete sempre, sono stato chiaro?
Ośmieszcie. Zrozumieliście?
Avete capito?
Tak, Prescott. W takim razie idźcie.
Allora andate!
Okej, chodźcie. Ja też idę.
Vengo anch'io!
È così, Gigi, tu credi di essere un grande sportivo, non è vero?
Uważasz się pewnie za wspaniałego sportowca, co Gigi?
Certo che lo sono, perché tu non la pensi così?
A co, to nieprawda?
Quello che penso io non importa, su questa pallina vedremo se è vero.
Niezupełnie, możemy się o tym przekonać. Rozstrzygnie to ta piłka.
Certo, vediamo.
Zgoda, przekonajmy się.
Guarda com'è carino il pupazzo che raffigura Gigi, quasi come lui in realtà, non è vero?
Śliczna jest ta kukiełka, która przedstawia Gigi. Jest taki w rzeczywistości.
Prendi questo, e quest'altro, e
Proszę, jeszcze raz.
Ah, questo colpo se
Chcesz jeszcze?
quest'altro.
ci riesci.
I co, Gigi?
La partita non è ancora finita, continua a giocare.
Jeszcze nie koniec meczu.
Non sai perdere, Prescott?
Grajmy dalej.
Vuoi proprio che ti faccia pezzi?
Nie potrafi pan przegrywać, Prescott. Rozłożę pana na łopatki.
Ok, vedrai il mio smash assassino.
Oto mój rewelacyjny serw. Serw gigant.
Ecco lo smash gigante.
Co w tym śmiesznego?
D'accordo, d'accordo, Gigi, lo devo proprio ammettere, avevi ragione tu, sei davvero un campione.
Dobrze już, dobrze. Przyznaję, że jesteś prawdziwym mistrzem.
Così va bene.
Zgadza się.
E voi avete sentito quello che ho detto?
Słuchajcie, co wam powiem.
Vi ordino di inchinarvi davanti al genio sportivo del golf di Gigi Sullivan, io lo farò con voi.
Rozkazuję wam pokłonić się przed Gigi Sullivanem, tak jak ja to robię.
Evviva!
Hurra!
Smettete queste buffonate!
Dosyć tych wygłupów.
Come hai osato mettermi in ridicolo, eh?
Jak śmiesz ośmieszać mnie?
A parte il fatto che noi non abbiamo mai giocato nessuna partita, che non mi è mai passato per la testa di chiederti scusa, come ti è venuta in mente questa pagliacciata, eh?
Pominąwszy już fakt, że nigdy ze sobą nie graliśmy, w życiu bym się przed tobą nie pokłonił. Skąd ci to przyszło do głowy, ta błazenada?
Ma io ti distruggo, sai, moccioso, ti faccio a pezzi!
Zniszczę cię, słyszysz, smarkaczu, rozerwę na strzępy.
Lasciatemi voi due!
Zostawcie mnie. Pamiętasz, co nam mówiłeś? Bądź od niego mądrzejszy.
Chiudi il becco tu, come posso restare calmo in un momento come questo, eh?
Zamknij się. Jak mogę być spokojny?
Vedrai, Gigi Sullivan, te la farò pagare, così la smetterai di dire bugie, hai capito?
Nikt tego nie wytrzyma. Puść mnie, zapłacisz mi za to, Gigi. Oduczę cię kłamstwa.
Visto che parli tanto di fartela pagare, perché non accetti la mia sfida e giochiamo la partita?
Grozi mi pan zemstą? Proszę więc przyjąć moje wyzwanie.
Così potrai dimostrare a tutti le tue ragioni.
Będzie pan miał okazję udowodnić, że nie mam racji.
Ma figurati, non ci penso proprio.
Też coś, ani mi się śni. Zgódź się, Gigi ma rację, co ci szkodzi? Okej, przekonaliście mnie, zgadzam się na mecz.
Ok, mi hai convinto, accetto la sfida, giocheremo questa partita.
Ma io vi sfido tutti.
Ale ja wyzywam wszystkich.
Tutti i soci, fatemi essere impazzito.
Wszystkich? Chyba zwariowałeś.
Vuoi dire che tenterai di battere tutti i soci del club?
Chcesz grać ze wszystkimi członkami klubu?
So che sei sciocco, ma non credevo fino a questo punto.
Wiedziałem, że jesteś głupi, ale nie myślałem, że aż tak.
Ma non lo farò mica da solo.
Nie będę walczył sam.
E chi è là?
A kto jeszcze?
Vuoi dire per caso che l'altro stupido sarebbe questo qui?
Chcesz powiedzieć, że ten półgłówek też? To największe beztalencie, jakie znam.
Ma è il più grosso incapace che conosca.
To niemożliwe.
Non è possibile.
Comunque abbiamo messo a punto un nuovo tipo di regolamento e avremo facoltà di scelta per il luogo dell'incontro, d'accordo?
Uprzedzam, że zmieniliśmy regulamin i przysługuje nam prawo wyboru miejsca rozgrywki. Zgoda?
Ma certo, fate pure come volete voi.
Oczywiście róbcie, co chcecie.
Oto dzień spotkania.
Ma le assicuro, signore, che quello che le è stato riferito è quanto inesatto.
Zapewniam pana, że to są niecne plotki. Przyjąłem wyzwanie Sullivana, ponieważ traktuję ten mecz jako środek wychowawczy.
Ho accettato la sfida di quel Sullivan, ma solo perché credo nella possibilità che questo risulti educativo, che aiuti quel ragazzo a ridimensionare la sua smodata presunzione e che gli insegni uno dei valori più importanti della vita, l'umiltà.
Trzeba przytrzeć nosa temu zarozumiałemu chłopakowi. Ktoś musi go nauczyć trochę skromności.
Lei capisce che come educatore ritengo sia un mio preciso dovere far capire a un allievo, anche con maniere energiche, quali sono gli errori ai quali incorre.
Jestem wychowawcą młodzieży i do moich obowiązków należy wytykanie uczniom błędów. Proszę mi wierzyć, że tylko z tego powodu przyjąłem to wyzwanie.
E deve credermi, signore, ho voluto accettare la sfida solo per questo motivo.
Więc ten mecz będzie miał charakter wychowawczy.
Lei vuole farmi credere che questa partita avrà un valore educativo, capito bene?
Dobrze zrozumiałem?
Ma certo, le assicuro che è così.
Zapewniam pana, że tak.
D'accordo, voglio dimostrarle la mia fiducia, le credo.
Zgoda, Prescott. Ufam panu jak zawsze.
Grazie, le sono davvero grato, signore.
Dziękuję, jestem bardzo wdzięczny.
Che elemento.
Co za rozrabiacz z tego Sullivana.
Non so perché, ma non sono tranquillo.
Nie wiem dlaczego, ale wcale mnie to nie uspokoiło. Załatwię go.
Finalmente lo distruggerò.
Che sonno oggi.
Ale jestem dzisiaj senny. Całe szczęście, że tu jesteś.
Per fortuna che sei qui, così parleremo della partita.
Porozmawiamy o meczu.
Ma sei davvero tanto sicuro che io sia all'altezza di giocare con loro?
Naprawdę uważasz, że jestem na tyle dobry, żeby z nimi grać?
Perché me lo chiedi?
Dlaczego pytasz?
Perché è tutta la vita che mi ripetono che sono un incapace, che non diventerò mai un campione come mio papà.
Bo przez całe życie powtarzają mi, że jestem do niczego i że nigdy nie będę mistrzem jak mój tato.
Non è questo il momento giusto per pensarci.
To nie jest odpowiedni moment na takie rozmowy.
Piantala di fare la vittima.
Nie rób z siebie ofiary.
Vedrai che presto potrai dimostrare a tutti quello che vali.
Masz okazję udowodnić, ile jesteś wart.
Accidenti quanto
O rety, ile ludzi.
Fate posto.
Przesuńcie się trochę. Ja też chcę zobaczyć. Nic nie widzę. Co tam się dzieje?
E quello cosa diavolo?
Co to jest do diabła?
Una specie di ring.
Coś w rodzaju ringu.
Witam Państwa w klubie Gigi Sullivana.
Benvenuti signori nel club di Gigi Sullivan.
Chciałbym Państwu wytłumaczyć zasady nowego ping-ponga.
Sono qui per spiegarvi le regole del nostro nuovo ping pong. Avrete già notato il tavolo di nuova costruzione posto al centro del ring, dove si svolgerà la partita, al meglio di 5 set con cambio di servizio e un time out, o forse dovrei dire ring out di 20 secondi.
Stół, który stoi na środku ringu, zbudowaliśmy sami według własnego pomysłu. Tu odbędzie się mecz złożony z 5 setów z wymianą serwów i mający time out lub raczej ring out trwający 20 sekund. Ring out, tego nam tylko brakowało.
Non ci mancava che il ring out.
Zabronione jest używanie broni i piłek, które mogą wyrządzić krzywdę zawodnikom.
Sono proibiti l'uso delle armi e dei falli che provocano grandi danni fisici ai giocatori, mentre è permesso, oltre al gioco del ping pong, l'uso della lotta libera.
W naszym ping-pongu dozwolone są zapasy. Zapasy? Nie mam pojęcia, o co chodzi.
Ah, non me lo chiedere, ne so quanto te.
I giocatori inoltre saranno sostituibili tra di loro.
Poza tym zawodnicy będą mogli się wymieniać.
Insomma, vogliamo farla finita o no con queste sciocchezze, eh?
Nie, dosyć już tych bzdur.
Cosa?
Co się dzieje? Nic nie rozumiem.
Ma insomma, cosa credi?
Co ty sobie wyobrażasz?
Che io sia qui per farmi prendere in giro?
Kpisz sobie ze mnie?
Ehi, ragazzi, venite, andiamo via!
Wynosimy się, chłopaki. Boisz się, Prescott? Tchórz cię obleciał? Wycofuję się.
Ma non siate ridicoli, non capite? Qui non si tratta di giocare una regolamentare partita di ping pong.
Nie bądźcie śmieszni, niczego się nie boję. Ale to nie ma nic wspólnego z ping-pongiem. Dalej, Dick, włączaj.
Avanti, Dick, accendilo.
Ok.
Cosa fai, Prescott? Ti tiri indietro? Eppure eravamo d'accordo così.
Co pan robi, Prescott? Wycofuje się pan?
Io ero libero di cambiare le regole del gioco e noi avremmo giocato in due contro il vostro club di 30 elementi.
Przecież tak się umówiliśmy. Mogłem zmienić zasady gry, zwłaszcza że my dwaj mamy grać przeciwko 30 członkom klubu.
Certo che se non fossi il volgare profittatore che sei, ci daresti almeno un vantaggio ai numeri.
Właściwie to powinniśmy dostać fory, chociaż parę punktów.
Che cosa?
Co? Prawdę mówiąc, ma rację.
Ehi, lo pensi sul serio?
Tak myślisz?
Spero almeno che questo serva a far capire a tutti chi sei veramente.
Ale nie liczę na to. Niech wszyscy się przekonają, jaki pan jest. Pewnie, że wiemy. Graj, Prescott. Na co czekasz? Oddajesz walkowerem?
Signori, vi prego, signori, calmatevi, abbiate un po' di pazienza.
Proszę o spokój. Błagam o trochę cierpliwości.
Ora basta!
Dosyć tego, powiedziałem dosyć.
Eddie!
Eddie?
Coraggio, comincerai tu la partita, ricorda solo di mantenere la calma.
Ty zaczniesz. Pamiętaj, najważniejszy jest spokój.
Ed ora finalmente
Nareszcie rozpoczyna się wielki pojedynek pomiędzy zespołem Sullivana i klubem ping-pongowym.
quella del club di ping pong.
Jak już zauważyliście, w czerwonym ringu jest Gigi Sullivan.
All'angolo rosso c'è Gigi Sullivan. Un applauso per Gigi Sullivan.
Brawa dla Gigi.
E voilà!
E all'angolo blu c'è lo sfidante Eddie Mauser.
W granatowym narożniku jego przeciwnik Eddie.
Ormai ho capito qual è il gioco di questo Crederà sul serio di gettare fumo negli occhi con questi mezzucci da circo.
Teraz pojąłem, na czym polega gra tego głupca. Ale te cyrkowe zagrania nikogo nie zmylą. Kto uwierzy, że jest mistrzem ping-ponga?
Nessuno del pubblico crederà per questo che lui sia davvero un campione di ping pong.
Ehi, Andrew, che ne pensi?
Andrew, zgodzisz się być sędzią?
Puoi farci tu da
Ma certo, vai, perché non dovrei?
Ależ oczywiście, Andrew. To miło z twojej strony.
gentile da parte tua collaborare. Ah, a proposito, qui c'è il regolamento scritto di mio pugno.
Masz, tu jest nowy regulamin.
Volevo avvertirti che nel caso Gigi riuscisse a battere tutti i suoi avversari, ti sfiderò a giocare con
Uprzedzam, że jeśli Gigi wygra ze wszystkimi zawodnikami, ja wyzwę ciebie na pojedynek.
Va bene, d'accordo.
Zgoda.
Cominciamo pure.
Zaczynamy.
Ah!
Mica male però.
Dobrze zaczął.
Ora vedrai, Eddie. Oh no.
Vuoi contare, per favore, sì o no?
No liczysz czy nie?
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Vince Sullivan.
Zwyciężył Sullivan.
Ah, evviva!
Hurra!
Ehi, Eddie, coraggio, alzati, è finita ormai.
Hej, Eddie, ocknij się, mecz się już skończył. Co powiedziałeś? Skończył się? Tak, przegrałeś przez KO.
Sì, hai perso per KO tecnico.
KO w ping-pongu?
C'era suonata.
Ach, ten Gigi.
Sembra impossibile.
To nieprawdopodobne.
Ehi, Daniel, vai tu!
Daniel, teraz ty.
Signore.
Tak, proszę pana, skończ z nim, ruszaj.
Oh!
Vedrai cosa ti combino se provi a giocarmi usando uno dei tuoi sporchi trucchi.
Zobaczysz, jak cię załatwię, jeśli będziesz próbował swoich brudnych sztuczek.
Ora se ne accorgerà.
Patrz i podziwiaj.
Cosa?
Co?
Sta a vedere che bella
Czy to nie wspaniałe uderzenie?
schiacciata!
Oh no!
O nie.
Veramente una cosa fantastica.
Trzeba przyznać, że jest bardzo zręczny.
Non dimenticare che...
Nie zapominaj, że byłem jego trenerem.
1-0 per Sullivan.
1-0 dla Sullivana.
Basta! Vogliamo smetterla con queste buffonate?
Dosyć, skończmy tę błazenadę. To ma być gra?
Che razza di gioco è questo, eh?
Prescott, ascoltami, ormai siamo in ballo, dobbiamo continuare.
Słuchaj, Prescott. Jeśli weszliśmy do gry, to kontynuujmy ją.
Parlando sul serio.
Mówisz serio?
Certo, non possiamo ritirarci ora.
Oczywiście, teraz nie możemy się wycofać.
Sai benissimo che Sullivan non aspetta altro per svergognarci davanti a tutti.
Gigi tylko na to czeka. Nie zostawi na nas suchej nitki.
Forse hai ragione tu.
Masz rację, musimy kontynuować ten śmieszny mecz, ale drogo nam za to zapłaci.
Giocare questa ridicola partita. Ma gliela faremo pagare cara, ok?
Va bene.
Jasne.
Lo sai che è un dilettante.
Wiesz, co masz robić, daj z siebie wszystko.
Dai il meglio.
Non preoccuparti, Andrew, non gli darò tregua, così non la smetterà.
Nie martw się, Andrew. Sprawię mu takie lanie, że pożałuje.
Gioco!
Gra.
Oh no!
O nie.
Attento, Gigi, una mossa falsa adesso e sarai squalificato!
Uważaj, Gigi, jeden fałszywy ruch i zostaniesz zdyskwalifikowany. Brawo!
Ok, basta così, ragazzi, vi prego.
Okej, wystarczy, chłopaki, proszę.
E ora l'ultimo colpo di mia invenzione.
A teraz moje najnowsze uderzenie.
Cosa?
Co to?
E adesso sta a vedere.
Patrz i ucz się.
Ora ci penso io.
Teraz ja.
Ah, il torcicollo!
Wkręciłem się.
Il vincitore Sullivan.
Zwyciężył Sullivan.
Hai visto, Anna?
Widziałaś, Anno?
Certo, bravo.
Tak, brawo, Gigi.
Questa sfida non è altro che una ridicola farsa.
To nie pojedynek, ale jakaś farsa.
E la felicità di Gigi è sfacciata.
Gigi jest bezczelny.
Come può gioire di una vittoria strappata con l'inganno?
Jak on może się cieszyć? Zwyciężył, bo oszukiwał.
Dai, sbrighiamoci, avanti il prossimo.
Kto wchodzi? Nie ma czasu. Ja.
Ecco sistemato anche questo.
Następny też załatwiony.
Ecco qua.
Jeszcze.
Ancora. Ah. Ah. Vittoria su tutta la linea.
Zwycięstwo na całej linii. Puknij się w głowę.
Sullivan, santo cielo, è troppo stanco, se continua così lo faranno fuori.
Jak długo tak wytrzymasz? Opanuj się, nie dasz im rady, Gigi.
Ehi, ascoltami, Gigi, non ce la fai più, se non mi permetti di sostituirti perderemo il corner.
Ja cię zastąpię.
Non sono affatto stanco, ce la faccio.
Nie jestem wcale zmęczony, wykończę ich.
Non è vero, ho deciso e prenderò il tuo posto.
Akurat. Koniec, teraz ja wchodzę na ring.
Forse hai ragione tu.
Może masz rację.
Vorrà dire che ne approfitterò per riposare.
A ja w tym czasie odpocznę.
Oscar, sei la mia ultima speranza.
Oskar, w tobie ostatnia nadzieja.
Ce la farò presto.
Nie zawiodę cię.
Ehi, Dick, che ci fai tu qui?
Hej, Dick, co ty tu robisz?
Mi dirai che giochi sul serio.
To chyba żarty. Chcesz grać ze mną?
Chi l'avrebbe mai detto che un giorno saresti stato capace di combattere?
Chyba ci się w głowie pomieszało.
Hai passato tanto tempo a lavare i pavimenti.
Najwięcej czasu spędzałeś na myciu podłóg, kiedy trenowałeś.
Quando hai potuto allenarti?
Fai attenzione, Dick. Sta solo cercando di farti innervosire per batterti più facilmente.
Uważaj, Dick. Mówi tak specjalnie, żeby cię wyprowadzić z równowagi.
Partita!
Gra!
Ma bravo Dick, sei veramente eccezionale.
Brawo, Dick, jesteś wspaniały.
Da quando in qua sai tirare la racchetta in aria?
Najlepiej ci idzie odbijanie powietrza.
Pensavo sapessi solo fare lo sguattero.
Basta! Non starli a sentire, Dick.
Dosyć! Nie słuchaj ich, Dick.
Stanno solo cercando di farti perdere le staffe.
Chcą ci odebrać resztki odwagi. I udaje im się.
Penso che ci stiano riuscendo, non capisco più niente, comincio ad aver
Nic już nie rozumiem, zaczynam się bać.
Non
paura di non farcela.
To wspaniała okazja, możesz udowodnić, że jesteś godzien twego ojca.
essere sciocco. Questa è un'ottima occasione per te di dimostrare a tutti che sei degno di tuo padre.
Il servizio è a te.
Twój serwis, Dick.
Ok, Andrew.
Okej, Andrew.
Si può sapere cosa diavolo fai?
Co on wyprawia?
Vuoi un consiglio, Dick? Torna a lavare i pavimenti, è meglio per te.
Wracaj lepiej do mycia podłóg.
È distrutto.
Jest załatwiony, zaraz będzie po meczu.
La partita è quasi finita.
Co?
Incredibile, ce l'ho fatta!
Niesamowite.
Hai visto cosa ti avevo detto?
Udało mi się. A nie mówiłem?
Ce l'hai messa tutta, razza di testone.
Piękny strzał, ty zakuty łbie.
Ora fagli vedere chi sei, dai!
Teraz pokaż im, co potrafisz.
Insomma, si può sapere cosa fai?
A ty co, zasnąłeś?
Dormi, puoi darti da fare.
Do roboty. Oczywiście, masz rację.
2-1.
2 do 1. 2 do 1, jeszcze nic straconego.
Ehi Gigi, guarda!
Hej, Gigi, udało mi się.
Ce l'ho fatta!
Stai calmo, Dick, non agitarti così.
Spokojnie, Dick, nie podniecaj się. Ten chłopak ma talent. Brawo, Dick, kto by pomyślał.
Già, avrei fatto meglio a farlo allenare di più e a prenderlo in considerazione.
Powinienem to zauważyć i pozwolić mu trenować.
Gigi Sullivan è stato più esperto di me, ha capito subito che Dick aveva buone possibilità di riuscita.
Gigi jest sprytniejszy ode mnie, od razu dostrzegł, że Dick ma doskonałe warunki.
Accidenti a me.
W porządku, sprowadźcie tu Adamsów.
Coraggio, chiamate gli Adams adesso.
Mówi pan serio? Jasne, z nimi jeszcze nikt nie wygrał.
Certamente, con loro non ce la farà mai.
Brawo, Dick!
Ehi, gente, comincio ad essere proprio stufo di riposare.
Dosyć zmęczyło mnie to odpoczywanie. Dick, teraz ja gram.
Dick, vieni ora gioco io.
Chodź tutaj.